Moja szefowa to zło wcielone, przez zero dzielone. Prowadzimy rekrutację na programistę, na stanowisko juniorskie. Większość kandydatów to jeszcze studenciaki na maminym cycku, więc ich społeczne obycie ogranicza się do umiejętności zdobytych w akademiku, czy na koncertach pidżamy porno. I czasem mówiąc kurtuazyjnie lekko utyka. Ja zawsze staram się być miły dla takich odklejonych od rzeczywistości ziomków, ale moja szefowa zawsze wyciska ich jak gimnazjalista pryszcze ze skroni. Sytuacja z dzisiaj. Przychodzi na rozmowę ziomek, na dworze upał, a ten wbija ubrany w garnitur i do tego glany XD. Kurde, myślę, co on przyszedł na rozmowę na stanowisko programisty czy pokojowego patrolowca na Woodstocku? Ale w zasadzie to nie moja sprawa. Kto pracował z programistami, ten wie, że lubią oni mieć w upały ciepło w stopy i nic nie poradzisz. No, ale wracając do naszego ziomka, widzę, jak szefowa obcina go wzrokiem i przygląda się ze złośliwym uśmieszkiem jego glanom. Widzę, że w jej głowie rodzi się jedna z pojebanych złośliwych myśli i moja intuicja mnie nie zawodzi. Po chwili bowiem moja szefowa wstaje od stołu, podchodzi do sterownika klimatyzacji, przestawia temperaturę z 18 stopni na 33 i pełnym słodyczy głosem mówi do gościa:
Oj, widzę, że zimno panu. To trochę podkręciłam ogrzewanie.
Gość lekko zburaczył, ale twardo podziękował. Dziękuję. I sztywniutko udawał, że wszystko jest okej. Po jakichś 5 minutach zaczął się delikatnie pocić na czole, a szefowa, chociaż w zasadzie wszystko już wiedziała, to zaczęła przeciągać tortury w nieskończoność i dopytywać.
A jakim ptakiem chciałby pan być? Czy w stresującej sytuacji woli pan kawę czy herbatę? Dlaczego damskie ubikacje oznaczone są kółkiem?
Rozmowa trwała więc nieplanowane 20, a całe 60 minut. A gość, gdy wychodził z pokoju, był mokry, jak stażystki dostające na priwa zdjęcie mojego Beniza. Było mi strasznie głupio z powodu zachowania szefowej, więc chciałem dodać ziomkowi otuchy i na pożegnanie rzuciłem szczere, aczkolwiek nieprzemyślane: dziękujemy gorąco za przybycie. XD. Po minie biedaczyny wnioskuję, że chyba będzie musiał sobie nagotować zupek chińskich na uspokojenie.